Panie trenerze, pierwszy mecz za nami, zwycięstwo, ogromne gratulacje. Jak pan skomentuje to spotkanie?
Ja to skomentuję tak, że 1-0, nieważne jak, nieważne w jakim stylu wygrywamy ten mecz. Wiadomo, że to miało różny przebieg w pierwszej, w drugiej, w trzeciej tercji, ale ja myślę podle ogłosów, oklasków kibiców, a kibicowania, że se ten mecz im musel podobać, a było naprawdę na co patrzeć. Także cel, wygrany mecz jest za nami. No a teraz mamy 20 godzin na to, abyśmy się przygotowali do drugiego meczu.
Czy widać było, że Katowice mają za sobą tą siedmiomeczową batalię z Jastrzębiem?
A ja nie wiem, jeżeli to było widać, albo jak grali, co grali. Mówię, ja patrzę, bo jsem patrzył na nasz zespół, na naszą grę, z której jestem zadowolony, dlatego że prowadzimy 1-0, a nie wiem, co się dzieje w Katowicach, to mnie to nie interesuje, ja patrzę na siebie.
No, dzisiaj była spora liczba kibiców na trybunach, głośny doping. No chyba liczymy, że jutro tych kibiców będzie jeszcze więcej.
Bardzo dziękuję za kibicowanie. Chłopacy tak samo byli bardzo zaskoczeni, mile zaskoczeni wszyscy. No, zapraszam kibiców na jutrzejszy mecz, bo to są play-offy, każdy mecz jest inny, a jutro tak samo będzie walka od pierwszej minuty, albo od pierwszej zmiany. Bardzo, bardzo ciężki mecz.